Na życiu trzeba się znać.
Szczepan!
Co?
Zasłoń okno, bo słońce tak daje, że jak kurczak się znowu spali na machoń, to będziesz mówił, że to moja wina, no.
No bo twoja, słońce nie ma tu nic do rzeczy.
Tak?
Wiesz?
A, a, a to jestem ciekawa, jak to wytłumaczysz mi, że ja leżąc na słońcu przez tydzień bez ruchu, szczaskałam się na blachę rzechej, a ty mi powiedziałeś, że w nocy to byś mnie nie rozpoznał, wiesz?
Oczywiście. No. Ale Irena, ciebie mimo wszystko nie, nie muszę jeść.
To znaczy, chciałeś powiedzieć, że ja nie jestem apetyczna?
No, no nie, no, no, tylko chciałem przez to powiedzieć, że po prostu nie jestem kanibalem, no.
Ja nie, nie chcę być taka dociekliwa, ale się zapytam ciebie wprost. A co to ma wspólnego z kurczakiem, że ty nie jesteś kanibalem?
A to, że musisz uważać, żeby kurczak się nie spalił, bo nie będę miał co jeść, a ciebie nie będę jadł, bo nie jestem kali- ka- kanibalem, a poza tym kurczak się nie zjara na słońcu, a jedynie może stracić świeżość, a poza tym nie jestem kanibalem, nie...
No? Jezus.
Co, co ci się dzieje?
To znaczy, ja, czy ja dobrze zrozumiałam? To znaczy, że jeżeli ja się opalam na słońcu, jestem opalona, to w pewnym sensie jestem przeterminowana?
Irena, no, no nie płacz, patrz, przecież siedziałaś na tym słońcu, że skórę masz jak borsuk, o, o ogon też, ty, bo zęby też masz tak, ty, co ci się stało?
Co? O co?
Ty, jak?
Sam mi kazałeś brać te kąpiele słoneczne, no.
No dobrze, ale, ale dlaczego zmieniłaś mi się w borsuka i?
Ja wiem, może za dużo było tych kąpieli, ja sama nie wiem, no.
Kurczę, no, dobra, niech już tak będzie, dobra, wstawaj teraz przodem do kuchni i patrz, żeby się kurczak nie spalił, a mnie tu od tyłu wachluj ogonem.
No, Szczepan, ja ci powiem, że kurczak się nie spali, wiesz?
Gorąco jak... Tak?
No, bo tym razem, żem go na wszelki wypadek wysmarowała kremem z filtrem.